Las człowieka.
Hop, hop, hop! To ja, wasz pomysłowy gajowy, mówiąc prościej chłop, znany jako Bob. Sprzęt mam już gotowy, więc ruszam na łowy. Uwaga, jawory, obedrę was z kory. Modrzewie, wierzby i jesiony, gotuję wam koszmarne zgony. A dla was, sosny oraz brzozy, mam chwilę niewyobrażalnej grozy. Słuchajcie mnie, kasztany, porobię z was tapczany. Akacje to wasze ostatnie wakacje. Czy mnie słyszysz, buku? Zrobię ci sepuku. Hop, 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 jakem Bob.